Cześć. Część z Was już na pewno zna Karusię, bo była na dniu otwartym. Wszystkie byłyście na dniu otwartym. Część z Was na pewno już zna Karusię, bo była na dniu otwartym. No nie kładziemy łóżku po sobie, nie kładziemy. Była na dniu otwartym na naszym honorowym padoczku, tak? Zobaczcie, jaką piękną klaczkę w tamtym tygodniu uratowaliście. Ma taką strzałeczkę. Tutaj się troszeczkę kucyków zeszło, wszystkie chcą występować w filmie. O, zobaczcie. Mamy tutaj takich strokatych jak Karusia trochę koników, także musiałem dokładnie się przyjrzeć, która to Karusia. Moją wpuściłem tutaj w sobotę, tak? A dzisiaj kręcę filmik. No wszystkie jesteście ładne, ładne. Nie kładziemy już. Zaraz cię puszczę, zaraz cię puszczę. Także dziękujemy z Karusią za, za pomoc, za to, że ta ładna klaczka jest u nas. Ja ją puszczę, będę kręcił teraz tak z dalszej odległości, bo nie chcę zginąć. O, no to leć, Karusiu, leć. No. O. Wszystkie jesteście fajowskie, wszystkie. O, tutaj mamy taki właśnie fajny tunel wykopany, w którym woda nam odpływa z tego padoku. I tam z drugiej strony właśnie widać koparka, tam pracuje, trochę hałas robi, ale też tam też taka woda nam stała i też chcemy zrobić takie, takie, taki, taki rów, powiedzmy, taki rów, bo tutaj mamy taki prawdziwy rów melioracyjny i ta woda spływa nam ładnie. Także tam też kopiemy to. Dlatego jest troszkę, troszkę hałasu, troszkę jest hałasu. No jesteście fajne, fajne, ale spokojnie, nie ma żadnych marchewek. Idę do Karusi. No gdzie ta Karusia jest tam? Jest za mną jakieś zwierzę, towarzystwo. Towarzystwo troszkę jeszcze jest rozpuszczone po dniu otwartym, bo za dużo marchewek zjadło, a to nie, nie wpływa dobrze na, na kucyki. Wariują od tego. O. Będę szedł za Karusią. O, proszę. Muchomorek widać z przodu też idzie. Gdzie ta Karusia? Nie, to nie, to nie, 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 nie. To nie Karusia, to podobnie. To nie jest Karusia, to też nie jest Karusia. To z niebieskim kantarkiem to też nie jest Karusia. Karusia jest tam z tyłu. Tu jest Karusia, tak? Bo Karusia jest miłą dziewczynką, podchodzi do mnie. <laughs> Podchodzi. Tak, fajna jesteś. Jest troszkę tutaj taki podobny do ciebie koników. Także Karusia widać sobie bardzo dobrze radzi w stadzie. Idę, może przegoni ją tam dalej, tam będzie mniejszy hałas. No, idziemy, idziemy. Krz, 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 krz.
Idziemy, koniki, idziemy stąd, bo tu jest hałas. Koparka hałasuje i nie mogę filmu nakręcić. No idziemy. No dawaj, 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 Karusiu, idziemy. Idziemy tam dalej, chodź, chodź. Chodź, pójdziemy tam dalej, bo tutaj jest hałas. Chodź, no chodź, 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 chodź. Tędy chcesz górą, no to idź. No, leć za kucykami, leć. No chodź, chodź, bo tutaj pan kopie. No, zobaczcie. Dawaj. Dawaj! Ksz, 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 ksz. Zobaczcie, ile takich łaciatych jest, można się pomylić. Można się pomylić, który to Karusia. Jedna Karusia, druga, trzecia, czwarta. Cztery bardzo podobne kucyki idą tutaj razem. Ale jak się człowiek tak przyjrzy dokładnie, to widać, który to jest Karusia, bo Karusia jest miła, podchodzi. Ma takie fajne tutaj gniazdeczko, taką strzałkę na czułku. Ma stary kantar. No, zobaczcie, jaką ładną klaczkę uratowaliście. Bidulka. Tylko dzięki wam żyje. I sobie tutaj chodzi. Już nawet posmakowała marchewek z dnia czwartego. A ty jesteś bardzo miłą, widzę, dziewczynką, tylko nie wiem, dlaczego te uszy kładziesz po sobie. Nie wiem, dlaczego te uszy kładziesz po sobie, co? Podchodzisz, podchodzisz i uszy kładziesz. Tylko patrzeć, jak mnie ugryziesz gdzieś. Tylko patrzeć, jak mnie ugryziesz. <laughs> Fajna dziewczynka. I ładna. O, poszła sobie tam do lasu. Dzień. O, tamten to bielik. On mnie kiedyś kopnął, jak kręciłem film z innym koniem. O, to jest łobuz pierwszej wody. Karusia poszła sobie na samotny spacer do lasu, gdzie można ją teraz dobrze obejrzeć. Fajny dzisiaj jest dzień, troszkę się chłodniej zrobiło, troszkę chmurki i trochę wiaterek przywiewa tutaj. No, fajnie jest, co? Pokaż tą grzyweczkę taką fajną. Mm, ty miła jesteś dziewczynka. Miła, miła. Miła i jeszcze chcesz występować. O, masz tutaj trochę ropki w oczach, to zaraz zatrzemy. Już jakieś towarzystwo już się tobą zainteresowało. Hej, hej. Co to za przeganianie? Co to za przeganianie? Idziemy stąd. Idziemy. Ja się z Karusią nagrać filmu. Taka tłuściutka dziewczynka. Tłuściutka, tak, ładna.
I towarzyska ty jesteś. Chodzisz za mną. Co? Chodzisz tu za mną jak piesek. Chodzisz tu za mną jak piesek. Rozmawiałem właśnie z ciocią Olą, chyba zrobimy taki padoczek tutaj oddzielny dla takich miłych kucyków, żeby oddzielnie były te miłe i oddzielnie łobuziaki. Znaczy tutaj na tym padoku i tak są takie dosyć miłe, ale żeby jeszcze na jednym padoczku zrobić jeszcze takie bardziej milsze. Tak? Żeby można było do was wchodzić, was głaskać. A tutaj to nie wszyscy mogą wejść, bo tu jest trochę miłych, trochę mniej miłych. Co Karusiu, fajnie jest u nas? Fajnie. Podoba ci się u nas na farmie w tym lesie? Podoba ci się w lesie? Myślę, że tak. Myślę, że ci się podoba, bo łazisz za mną cały czas i mnie skubiesz gdzieś. I mnie skubiesz po kieszonkach. Dobrze, tak więc jeszcze raz razem z Karusią dziękujemy za pomoc. Karusia mi powiedziała się na ucho, że dziękuję wam za pomoc. Przy okazji chciała mi zjeść ucho, tak? Chciałaś mi zjeść uszko, a ty jesteś miła. Miła jesteś. Fajna. No, dobra dziewczynka, dobra. Nie mam marchewek, nie mam. Zapraszam na następny dzień otwarty. Teraz będzie tak spokojnie, spokojnie. szóstego września. Do zobaczenia.